Janek, gdzie idziemy?
To, to trzeci.
Do przedszkola. Powalczyć trochę w przedszkolu. Otworzymy bramę. Gdzie to się otwiera? Nie działa. Działa. A czekaj, z której ty strony siadasz? Aha. Co jest? Co jest, panie dzieju? No, próbuj. Uff, ale zimno. Oj, trzeba było szybciej odpalać auto. A tak, jesteśmy na ostatnią chwilę. Podgrzewanie siedzonka. No i niestety. Nie lubię, ale muszę. Tak będzie szybciej. To co, Jasiu? Do przedszkola?
Tak.
Masz energię? Na zabawę? Tak. To pokaż, że masz moc. Dobra, odpinaj pas, idziemy.
Czekaj, muszę nagrywaj, muszę
Nagrywaj, no nagrywam. No co jest? Ej, ej! Człowieku, chrupki rozgnie... Nie mogę na to patrzeć, naprawdę. Rozgniatasz chrupki, nie mogę. No boli mnie serce. Czego szukasz? <laughs> Tak, siłę, siłę masz, dobra. Dobra, wystarczy. Jasiu do przedszkola, a filmy same się nie nagrają. No była dłuższa przerwa, sami wiecie, jakaś sytuacja. Wojna na Ukrainie, nawozy saletra już po sześć tysięcy, paliwo po siedem. Szczerze mówiąc, no jest nad czym się zastanawiać, i, no zastanawiać, jest nad czym się pochylić. To dla mnie nie był jakiś super czas, żeby brać kamerę w rękę i, i pokazywać to, co dzieje się na gospodarstwie, a działo się dosyć sporo, bo e, oczywiście nawozy były rozsiane. Posiałem też jęczmień browarny dwudziestego siódmego albo dwudziestego ósmego lutego. U mnie niedużo, bo niedużo, ale trochę brakuje. Słuchajcie, no wróćmy, wróćmy do takiej e, codzienności też swojej e, i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki, nieco bardziej już regularne, albo nawet, nawet jeszcze częstsze. Jest jeszcze ta ziemia taka za bardzo. No pewnie zależy od pola, ale no, ale ale to nie są idealne <laughs> warunki. Trochę brakuje, chyba żeby czymś przejechać przed siewem. Jakoś to idzie. Lekko przemarznięta ziemia. Jak myślałem, że to, że to w miarę pójdzie. No, rewelacji nie ma, ale ale tragedii też nie.
A zresztą pokażę Wam filmiki, które gdzieś tam przygotowywałem podczas jeżdżenia, bo też jeździłem trochę po Polsce, szukałem sprzętów. Jedna wersja, która najbardziej mi się podobała, to taki kat za około dwieście tysięcy. No i to jest sprzęt. To jest sprzęt, ale to wygląda pięknie. Bardzo fajna maszyna, no niestety troszeczkę odremontowana, podmalowana. Był podmalowywany. No, był szykowany. No i taka wielka niewiadoma, co to może być. Ale widać od razu różnicę na jakichś z tyłu mostach. Przyczepka z grzejników zrobiona. Zresztą nasze pierwsze filmy za nią były wykorzystywane. Znaczy ta, ten, ten rekwizyt był wykorzystywany do podjazdów na pole. Przypo-, przypomnijmy sobie. Ładnie ten kat wygląda, naprawdę. W porównaniu z, z tymi starszymi Merlot, no to tu jest petarda. Kabina całkiem inna, taka bardziej widoczna. A tu Faresin, ale widać od razu różnicę na jakichś z tyłu mostach, że ten kat, tam to jest masywna maszyna, a tutaj, tutaj tak jakby zabaweczka była. Znaczy może nie zabaweczka, ale, ale widać różnicę. Silnik katowski, pompa Rexroth, tak, Rexroth, model silnika. No i co tu więcej? No jest napakowane, napakowane elektroniką, nie ma co gadać, ale wygląda dobrze. A tak w środku? W środku to bardzo prosta maszyna. Ta hydraulika to tutaj jest, to tutaj pięknie, naprawdę, no tak płynnie wszystko chodzi. Przy ruszaniu trochę szarpie, takie ma lekkie szarpnięcie na tych mniejszych biegach. No, tu jakiś wentylator do cofania, tryby, e, joystick, tutaj są biegi, tutaj przód, tył, wysuw. Chyba nic więcej. No to tutaj jest wersja z zepsutym silnikiem. Bardzo, bardzo tutaj mój tato się uparł na to, na ten sprzęt. Bardzo mu się spodobał. I, no i zapewniał mnie, że będzie tutaj prosta, prosty temat.
Chociaż ta cena jest na tyle niska, że ja też już później na końcu brałem pod uwagę to, że po prostu będzie silnik do wymiany cały albo do remontu. Więc cały czas jednak wychodzi to w miarę dobrze, czyli remont i nowy silnik, no i taka ładowareczka jak w moim gospodarstwie. Zawita. Ła.
No ten słupek to też można przełożyć, tak? Jakby był słupek, to też można przełożyć.
Co, co? No.
Bo po, tego tak, kupujesz słupek z wałem, nie bez głowicy, przekładasz, a ten ci zostaje do regeneracji, można go dać.
Mhm.
I też go możesz sprzedać albo trzymać.
To jest taki numer?
Tak, to jest cały to typ silnika. Może pasek ściągnąć, co?
No dobra, dobra, widzę. No jakby to było, żeby na gospodarstwo dobrą maszynę kupić i tak, żeby do przodu jechała? <laughs> Powiem tak, mówiłem, że jak fadromy się już naprawi, to będę musiał zamknąć kanał, bo, bo nie będzie co nagrywać. Teraz zobaczyliście sam silnik i pytanie do Was. To jest silnik Perkins. Numer podam jeszcze tabliczkę z tego silnika i jeżeli macie jakieś namiary, ten kot za mną wszędzie chodzi, macie jakieś namiary na nowy nawet silnik, albo na nowy, albo taki, gdzie można cały, cały blok kupić, no to z chęcią wezmę namiary, żeby to ogarnąć. A część osób będzie wiedziała, o co chodzi, ale myślę, że jak już dojdę z naprawą, no chyba że będzie ta naprawa się przeciągała, no to już tam trochę posiedzimy w garażu razem. Natomiast mam nadzieję, że to szybko pójdzie i już gotowy, uruchomiony sprzęt pokażę Wam, jakiego grata znowu kupiłem. Więc na razie myślę, że trochę się przy niej pokręcimy. Jak coś będzie do roboty, to zrobimy ten silnik. Jak coś jeszcze, no to, no to się tam trzeba będzie nad tym pochylić. No i już będzie temat na gotowo, no to oczywiście e, lekkie czyszczenie, mycie. Wyjadę, no i nieco więcej opowiem o maszynie, o jej parametrach i o tym, czego tak naprawdę nie wiem w tym momencie, bo e, mało wiem o ładowarkach. A niektórzy mówili, że będę zadowolony. Sorry. Jak to się otwiera? Zobaczcie. Tu jakieś oświadczenie sprawcy kolizji.
Ale tu jakie zakupy. Róży, kwiatów dla kobiet naszych. W środku jeszcze e, bidet i toaleta, bo już przyszedł czas na montaż jakichś tam płytek, e, więc no te sprawy budowlane, powiem wam, że już e, szybciej zmierzają ku końcowi. Znaczy jest wykończeniówka typowa, no ale jeszcze nie ma ani toalety, ani prysznica. E, jest w zasadzie wszystko w środku pomalowane i czeka na urządzenie. To wersję dla Jasia. Oj! Oj, oj, oj. Oj, oj, tego to się nie wydarzyło. To wersję dla Jasia, e, dla babci, dla mamy i dla Liwii. Takie małe bukieciki. To dla mamy, tutaj dla, dla Ani to już, to już na grubo poszło. trzydzieści jeden. Janek,
Co?
to dla mamy. A ty co masz dla mamy, pokaż.
To.
Elegancio. Ładne. A ja takie mam.
To to.
Mamy coś dla ciebie.
Ojeju, a ja w skarpetkach przed biurem. No dziękuję. Dawaj buziaka.
Czego ty nie masz butów?
Nie mam butów i mam twoje skarpetki. <laughs> Poznajesz?
Tak.
O, cała mama. Dawaj buziaka.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Proszę.
Dziękuję bardzo. Grzesiek, to na Dzień Kobiet czy przeprosinowe?
Ale, a ty czy jak? A ty czym będziesz przepraszać?
Ja?
Ty, czy ty nie masz za co przepraszać?
Ja się tam się bała. Ja też mam.
Już idę.
U nas zawsze pół na pół.
Bo jutro Dzień Mężczyzn.
Mm. <laughs> No dobra. No nie spodziewałam się, że w ogóle pamiętałeś. Panowie na budowie pamiętali od rana.
A to, co Ania mówiła, y, przeprosinowe. Arla zobaczyłem i, y, i mnie trochę wybi- wybił z rytmu. Y, te tematy przeprosinowe, no to jak sami wiecie, no zawsze coś się może wydarzyć. Y, jak to w małżeństwie, raz lepiej, raz gorzej. No ale jakby jeszcze tak Dzień Kobiet zostawić z problemami, no to by było już nieciekawie trochę dłużej. Także lepiej się pogodzić i no i co? I do przodu. Kocie. Byku. Byku z plastiku.
No daj, daj.
Daj buziaka.
Boże.
O, ale prezent dostałaś, kwiaty. Kobietko mała.
To nie, to nie Kwiaty.
To prezent dla ciebie.
Powąchaj, jak pięknie pachną. Wstań sobie.
To róże dla ciebie są.
To jest święto kobiet.
Powąchaj. Święto kobiet, tak.
A ty jesteś kobietką małą. Proszę, proszę, panie.
No wąchaj.
Proszę, powąchaj kwiatka.
Panie, panie.
Może ty chcesz te mamy powąchać? Zobacz, mama ma trochę więcej od ciebie. Aż się w kadrze nie mieści.
Wow, Jasiu, wstań razem z Liwią. Gdzie wy tu jesteście?
O Jezu.
Grata kupiłem, a rzepak będę chyba sprzedawał. Arlo, zobacz. Zobacz na ten, na te parametry. Co tu z tego rzepaku wychodzi. W zasadzie to niepotrzebne. Bardziej się tak martwiłem o zanieczyszczenia. Byłem ciekawy, co to w ogóle, co to w ogóle wyjdzie. Więc no, sprawdziłem. Cena sprzedaży rzepaku, to co ja tam e, zrobiłem, to cztery tysiące netto. Więc no kurczę, no temat jest, jak e, sami wiecie, bardzo skomplikowany. W żniwa nie wiem po ile tam chodziło, po, po dwa i pół. Teraz już kilka dni minęło i rzepak jest po cztery sześćset już nawet. Więc można powiedzieć, że na partii stu ton straciłem sześćdziesiąt tysięcy. No, ale na pewno nie będę narzekał, bo, bo to są oczywiście moje decyzje. Taką podjąłem. Bałem się, że, że, to, że to może gdzieś walnąć. A no zawsze znajdą się osoby, które mają niestety gorzej. Wydaje mi się, że to już potwierdzone informacje, jeżeli chodzi o saletrę, czyli z trzech tysięcy, gdzie ta cena już jest bardzo duża, wzrosła na nawet sześć tysięcy złotych za tonę. No to są takie sytuacje, gdzie każdą złotówkę będziemy musieli oglądać po kilka razy. Ja tutaj już po wykonaniu prób glebowych z Markiem z laboratorium polowego.
Trzeba przyznać, że warunki nam sprzyjają, bo mamy trzy stopnie bodajże.
No i nie wieje.
Także nie wieje.
Troszeczkę zeszłem z nawożeniem. Można powiedzieć, że jeszcze nigdy tak mocno nie schodziłem przy nawożeniu rzepaku, przy takich dawkach, ale okazało się, że na moich polach jest od trzydziestu do nawet siedemdziesięciu kilogramów takich do wykorzystania azotu, więc dawki nieco obniżyłem. Wahają się od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu w czystym składniku teraz przy nawożeniu wiosennym. No i co? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzieś tam jeszcze w pogotowiu, w pogotowiu bardziej do testów włączyłem bakterie, które wiążą wolny azot z Agrosimexu.
A mam nadzieję, że po tym sezonie no, wielu rolników też podzieli się swoimi informacjami, bo pewnie zdarzą się tacy, którzy albo nie kupili azotu, albo stwierdzili, że jest za drogi, no i niestety nie wysieją go wcale. Uważam, że to jest troszeczkę strzał w kolano, no pewnie też cenna nauka dla innych rolników na przyszłość. Ania, ja, ja zapłaciłem za długie róże.
Mnie już nie nagrywaj.
Przecież ja...
Ale nie miałam dużego wazonu i wszystkie o połowę skróciłam.
<laughs> A ty je o połowę skróciłaś. To ja mogłem te tańsze wziąć.
Albo z wazonem.
Jasiu, ty rozumiesz, co tu się wydarzyło? No słuchaj, ja specjalnie długie kupiłem, a one są do połowy skrócone. Jednym słowem oszukali mnie.
Nie.
Będę miał nauczkę na przyszłość. Albo od razu z wazonem faktycznie.
Co ty się nagrywasz na tle suszarki z praniem?
Ja,
A co? To się wybluruje, Kacper zna tak, wie, że takie rzeczy.
Grzesiek.
Co?
Nagraj się jeszcze raz.